Drugą spartakiadę seniorów uważam za otwartą. Jesteśmy w Nowogardzie na sali gimnastycznej drugiego L O oraz S P numer trzy, gdzie robimy drugą spartakiadę seniorów. Robimy to co roku, chociaż w zeszłym roku pandemia nam przerwała, ale wracamy do aktywności. Seniorzy tego bardzo chcą, a po, powinienem powiedzieć kwiat naszej młodzieży. Mamy osiem drużyn, cztery z Nowogardu, jedną z Mostów, dwie z Goleniowa, jedna z Kamienia Pomorskiego, setka zawodników. Do tego kibice będą brali udział w zawodach sportowych. Oczywiście są to zawody sportowe na wesoło, integracyjne, takie jak rzut ringiem, bieg z jajkiem, tunel oraz inne rekreacyjno-sportowe.
Chodzi o to, żeby wasi seniorzy po prostu trochę się rozruszali.
Chodzi o to, żeby seniorzy się rozruszali, chodzi o to, żeby się ze sobą spotkali, chodzi o to, żeby się zintegrowali, chodzi o to, żeby miło ze sobą spędzili czas i tą wolną, piękną sobotę.
No i żeby oczywiście im się nie nudziło w gminie Nowogard. A proszę powiedzieć, jakie jest pana dzisiaj zadanie?
Moje zadanie jest takie, że jestem organizatorem te, tej imprezy, w związku z tym e, przypadł mi zaszczyt otwarcia, a potem na końcu wręczenia dyplomów e, i medali, bo każdy uczestnik dostanie medal i e, nikt nie odjedzie bez nagrody. No oczywiście puchary, pierwsze, drugie i trzecie miejsce.
A proszę powiedzieć, po co wam te, te bajery?
Będziemy, będziemy tańczyły. Tak. A nie, to jest tajemnica, to wszystko się okaże.
Czyli wy będziecie dzisiaj e, zajmowały się dopingowaniem wszystkich drużyn?
Tak, dopingujemy drużyny, każdą po kolei.
I tu specjalny jakiś taki e, układ, jakiś taniec przygotowałyście?
Tak.
Tak, jesteśmy grupą taneczną Szalony z Uniwersytetu Trzeciego Wieku i właśnie mamy taki taniec szalony. I z Goleniowa oczywiście i przywitamy wszystkich gości i dopingujemy wszystkim drużynom.
To już w takim razie nie możemy doczekać się tego występu.
Dziękuję. Ale to będą dwa występy, nie tylko jeden. Warto tak czekać. Warto czekać.
Niestety, jak widać, przykro mi, że, że nie mogę wystąpić. Natomiast jestem tutaj dzisiaj chociażby dlatego, że powinniśmy bronić mistrza zdobytego dwa lata temu na pierwszej Spartakiadzie Senioradów, gdzie jako drużyna zdobyliśmy pierwsze miejsce, no i ja jako przewodniczący, była taka konkurencja przewodniczących, też mi się udało zdobyć pierwsze miejsce, więc jakby chcę przekazać tę pałeczkę pierwszeństwa dla innej drużyny.
A proszę powiedzieć, czy dla seniorów dzisiejszy turniej to jest ważne wydarzenie?
Tak, oczywiście w życiu naszego miasta seniorzy są niebagatelną społecznością i jak pan redaktor sam zauważył, tutaj Ja bym nie nazwał tego senioriadą, tylko spartakiadą młodzieży, bo tu po, po twarzach widać, że są młodzi ludzie. Natomiast no, jest to okazja oczywiście do spotkania między sobą, do wymieniania poglądów, pośmiania się. Myślę, że dzisiejsze zawody nie są ku temu, żeby osiągać rekordy, jakieś wyniki wyśrubowane, ale sama chęć zabawy, spotkania się, to jest najważniejsze. To jest przede wszystkim idea tej imprezy.
Mamy nadzieję, że wygramy, ale to jest tylko zabawa.
W Goleniowie też żeśmy wygrali.
Marzenie.
O, no, ostatnio byliśmy w Goleniowie, to żeśmy pierwsze miejsce zajęli.
Pierwsze miejsce.
No właśnie, ja, ja dzisiaj słyszałem, że wszyscy tutaj wygrają.
O, jak najbardziej.
No, ale medale mają wszyscy. O, naprawdę.
Ale najważniejsza jest chyba dobra zabawa.
Zabawa, uciechy, poniemiara, wnuki będą oglądać nas, no.
I najważniejsze, że wszystkie panie i panowie macie uśmiechy na twarzach.
A wnuki niech biorą przykład z nas.